Ja mam 1015.
Ja mam 500.
1015?
Tak.
No.
Co za chłop.
No grałem w to mnóstwo razy z Admirosem.
<laughs>
To strasznie dużo.
No. To jest mnóstwo
Dwa razy?
<laughs> Dwa razy.
razy.
To ja już teraz piąty raz gram.
Mnóstwo, powiedziałem, no nie, 3 razy grałem z nim, czy tam 4.
A trzy.
Speedrun, kuźwa.
Też piąty raz gram.
Zamrugało?
Nie wiem.
Ja słyszę pst.
Zbieraj Max klucz.
No.
Jak się Rocky zaczął rozglądać?
Mimo wszystko.
No tu się nie trzeba.
To się nie zrespi, jak świeci światło, to się nie zrespi.
Podobno może.
Nie.
Za ciemnym pokojem. Jedynie.
Jest.
Tak randomowo ci się nie zrespi.
Jest.
Jez. Jazz.
Jak psyknie poza ciemnym pokojem, to jest to straszak jedynie.
Lighter tu był. Psst.
9. Mrugło, mrugło. Moja szafa.
Kurwa. Kurwa. Kurwa.
Dobra, schowałem się.
Kurwa! Uuuu!
Okej.
Chamy parszywe.
No co, ja poszedłem do pierwszej.
Ty kurczaku, ty chamie.
<laughs> Co za ham.
Dobrze, za tymi drzwiami była szafa, nie? God damn it. O, ja klikałem, spamiłem. Ja spamiłem E, żeby szybciej wejść do tej...
Spanikowany ma.
<laughs> Zamknij. Zamknij się. Jeszcze drzwi mi się nie chciały otworzyć. Tak długo się otwierała, ten leciał już za mną.
Macie klucz?
Nie, nie mamy klucza.
Ne.
Jeżeli kurczak jeszcze musi znaleźć.
Jezu.
Albo pewnie na łóżku znajdzie czy coś.
Mam.
A jak wygląda wchodzenie pod łóżko?
No,
Animacja.
Śmiesznie.
chcesz zobaczyć?
Tak. Ej, na końcu wystajesz,
Właśnie, właśnie.
Tak, na
tak.
Tak.
końcu wstawał z łóżka.
Tak, wcale mnie nie było widać, nie?
Wcale. Wszystkie potwory w
A, otwieraj to.
Otwarte, panowie, idziemy.
twojej okolicy. Znowu taki... O Jezu. Ten layout pomieszczeń.
Pam, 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 pam.
Bugs.
Co?
Pam, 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 pam,
Stop it.
To nie ja.
pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Czemu kasy nie wziąłeś, Rocky?
To nie wziąłem? A.
Nie wziąłem. Ja wziąłem. <laughs>
Nie. Kasiasty.
Na co? Kasy nigdy za wiele. Pum, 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 pum.
Nie kończ gadania pst.
Mr. Sandman. Give me your psyt.
Jak Rocky panikuje w ogóle.
Lighter.
Lighter mine. <laughs>
Tu jest trzeci lighter jeszcze.
Rocky, czemu tak popędziłeś naprzód?
Ej, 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 ej.
O, kto chce witaminy?
Chamy. Ja nie potrzebuję witamin.
Daj mi otworzyć.
Chcesz oki witaminy? To
Mister.
Ej, lol.
cię leczy i cię przyspiesza.
Ale jeszcze tego nie używaj.
Okej. To <laughs> przy full HP. <laughs>
Nie, przy tym, przy ucieczce, ale w sumie czy jest sens marnować to przy tym?
O mój Boże, nienawidzę tej gry.
Patrz, kurczak będzie za drzwiami.
Tak.
Nie. <laughs>
<laughs>
Coś się
Co tam?
Strażak.
gapisz, kuźwa.
<laughs> Wencik.
Co to za entity?
Tak jak Seeker to i
Wentujemy!
Co to za entity?
Chicker.
Chicker.
Chicker. Entity Chicker.
Jest.
A w Wencie może być ten
Nie.
Nie.
Glitch. A ja
O.
Mrugło!
Screecha miałem raz w Wencie.
Mrugło!
Szybciej.
Ale długo leci!
No.
No. Dobra.
Strasznie długo.
O Jezu, jeszcze ciemność przed nami. Ja może pójdę pierwszy, bo ja mam latarn.
O. Ja też mam lantern.
Ja tak samo.
Lantern lighter. Wszyscy mamy tutaj.
No.
Nara.
Tutaj. Nie ma frajera.
Zaraz będą oczy pewnie.
Niekoniecznie. O! Znowu obrazy.
Tu, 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 tu.
O!
Psyta słyszałem. What the fuck?
Też.
Też słyszałem. To tym razem to nie byłem ja.
No.
Mr. Sandman.
Pyk.
Dobra, ja wezmę se ten obraz.
<laughs>
Rocky, chcesz wziąć sobie jakiś obraz?
Łażą po...
Weź sobie.
Wiesz co, wolę mieć wolne ręce.
<laughs> O!
O!
O, dobrze, w dobrym momencie to.
Ciekawe, czy obraz to...
Oczy patrzą, jak kradniecie.
<laughs> Ten obraz powinien nam to zasłonić.
Kurna, ja mogę trzymać jednocześnie ten lighter i <laughs> obraz.
O, znika po jakimś
No i już.
O.
czasie. To jest głupie. Myślałem, że można ukraść.
Ty kradzieju.
A co?
Kradzieju ty.
Mr.
Ty zły, ty.
Sandman. Nie jestem zły. <gasps> Mruga. O, oko.
Nie, nie oko.
Ja słyszę.
Słyszę go.
Nie oko.
Sik.
Nie oko. Alright. Chodźcie panowie.
Cześć.
Nie ma czasu do stracenia.
6.
Widzę, że też zastosowałeś strategię pokój przed.
<laughs> To pobiegł Max do przodu. Ty poczekaj!
No, wtedy sprintujecie, tak? Ja lecę chyba.
Ale w sumie ty, faktycznie sprintujemy.
No ale kurde, nie chcę, żeby nas glitch dorwał, nie?
No to chłopiec, wiesz jak to się...
No.
Długo trzeba czekać na to. No, let's go.
30, dobra, zaraz oczka.
Let's go, let's go. Co to było?
Mrugło.
Don't.
Dobra, oczy.
Ty tu.
Are you sure?
Ta, oczy.
Tylko oczy, dobra. Uff. Pamiętaj,
Kurna.
33.
łyknij sobie witaminkę zaraz po sekwencji.
Nie, jak będziesz uciekał, to sobie łyknij, to zobaczysz, jak będziesz zapierdzielał.
Zaraz po sekwencji tej tutaj.
Dobra.
Tak.
Zaraz po cutscence.
Dobra, i będę wam mówił.
I mów nam. Tak.
Dobra.
Jeszcze nie.
Będziesz zwiadowcą.
No nie mogę teraz.
Jeszcze nie. Po cutscence.
Dobra.
Now.
O kurde!
I dzida.
<laughs> No.
Dzida, dzida, dzida.
Mów, mów nam, mów nam.
Biegnę. Środek.
Dobra.
Okej.
<laughs> I my wtedy sprintujemy też. Jak on jest dalej, pokój dalej.
O Jezu Chryste.
Lewo.
Lewo, lewo.
Lewo, dobra.
O, koniec.
I już tutaj koniec, dobra. To jest dobre.
Ała, głupi ogień, kurde.
No.
Dobra.
Można się złapać, dobra, jest go, dobra, ładnie.
Hizranin.
No i co z tego, niech se biegnie.
Boże, on jeszcze biegnie.
Ta.
Ta.
Ciemność? Nie, to nie ciemność.
Ciemność?
Ty, poczekaj.
To nie ciemność.
A.
Dobra.
Nie ciemność? A, ciekawe.
No jakoś tak dziwnie. Ciemno, ale...
Dziwna ciemność.
Rocky!
Ciemno, ale nie ciemno.
Co?
Słyszałem, jak ty psytnąłeś.
Nie.
Nie, nie, to nie ja, naprawdę.
He? What the fuck?
Nie, nie, nie. Nikt nie psytnął.
What the fuck?
Nikt nie psytnął.
Ja w tej rozgrywce tylko raz pstnąłem i to na początku.
O, ciemność.
O, ale prosto są drzwi.
O ty śmieciu, od razu się zrespił przy mnie.
Oczy? Co jest? Co jest?
What the fuck?
Co to by...
Żebyśmy nie
Co to...
Wiem, co będzie next.
dostali.
Co?
Będzie ten frajer.
Jaki frajer?
Jaki frajer.
Do którego musisz się odwracać. W sensie iść w przeciwnym kierunku.
Skąd ty to wiesz? A, dobra, wiem.
Rocky, wiesz, o co chodzi?
Nie, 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 jeszcze raz.
To będziesz miał przeciwnika, który za każdym razem, jak wywali ci na ekran turn around, to odwróć się i biegnij w przeciwnym kierunku.
Okej.
Za każdym razem.
A, okej.
Biegnij w przeciwnym kierunku.
Okej.
Zepsułem sobie oparcie.
Okej, dobra.
Fuck.
Jeżeli to, co mówisz, co zrobiłeś, Max?
Zepsułem sobie podłokietnik do tego.
Po prostu słyszałem pieprznięcie takie.
Au. Au. Oparłem się i się połamał.
Au.
Ojoj.
No.
Czyli dobra, będzie napisane turn around, to się odwróci.
Tak, będzie. A czasami się nie będzie.
Będziesz miał taki glitch na ekranie. Taki po prostu glitch na ekranie będziesz miał.
A, taki glitch wielkie turn around, taki glitch, taki
Jest.
Aha.
To się
statyczny ekran
Dużą
odwraca.
będziesz miał.
czcionką?
Odwracasz się i idziesz w drugą stronę i tyle.
Jest, jest. Ewentualnie nie musisz się odwracać, po prostu idziesz w przeciwnym kierunku, czyli WS, WS.
No, tak.
Znowu wszystko tutaj ten.
Nie, no nie ma...
Znowu ktoś coś przegapił.
Ja nie przegapiłem.
WS, no ale jak się odwrócę, to dalej muszę W.
No.
Nie, po prostu idziesz w przeciwną stronę, no i tyle, no.
No widzę przeciwną, no.
Znaczy, chodzi o to, żebyś po prostu szedł w przeciwnym kierunku. Nie musisz się odwracać, ale żebyś szedł w przeciwnym kierunku.
A nie muszę się odwracać.
Nie musisz, ale możesz.
No, nie musisz.
Kluczyk był w pierwszym pokoju, Gamonie.
A, okej.
Dobra, czyli tutaj będzie on.
A jesteś pewny, że to jest to?
Tak, tutaj będzie on. Tak, bo tak mrugnęło mocno, to będzie on. Mam taką pewność.
Mariusz.
No dobra, zobaczmy.
Tak.
Yep.
O. Czyli idę ciągle do przodu.
Tak.
Tak.
I w tył zwrot tak jest psyt.
Jak jest statyczny ekran.
I w tył zwrot. Rocky zginął, super.
Serio?
Jest.
Zaciąłem się o ścianę. Czy o szafę.
Wow.
O szafę.
<laughs>
Dawałem S i mnie w szafę wpierdzieliło.
Dlatego trzeba się odwracać po prostu, żebyś wiedział, w którą stronę idziesz.
Możesz wydać bobusy?
Nie. To chyba będzie...
Głupie śmierci dzisiaj.
To chyba... Ja też tak ginąłem.
Hold, hold.
Ja też tak ginąłem.
No, daj mi wyjść, frajerze.
Masakra. Nie zdążę doładować ten, mam 15 sekund.
Nie, nie, nie.
A to co, restarcik? Czy skończymy tutaj?
Nie, no to będzie...
Nie! Dawajcie dalej.
Idziemy naprzód.
Pójdziemy naprzód i...
Jak tam idziesz w tył i naprzód?
No bo nie daje mi wyjść. Dobra, ciul.
Cześć.
Ale mi się nie pokazało żadny turn around.
Udało mi się w ostatniej chwili.
Mi się pojawił ryj, to ja zacząłem od razu S.
Static.
No, znaczy nie zawsze się pojawia, to też jest właśnie
Morda Holta.
Zawsze się static pojawia.
głupie. Mi się nie pojawił raz.
Mi się morda Hola pojawiła tylko.
Zawsze. To dziwne.
I zacząłem iść S.
I on się nazywa Holt.
No hold. I wpierdzieliłem się w szafę i mnie zabił.
A, teraz będzie ten... No, super. Widzisz, że idę po półki, to idziesz te same półki co ja.
No ja, a jak?
Masakra.
Czemu nie?
Nie kuwa. Kurczaku parszywy ty.
Wygrajcie to.
Nie, no co ty?
Wierzę w was.
Dobra, chodź.
Co ty? No przecież idę, no.
Chodź!
Pan bibliotekarz.
Pan bibliotekarz z zdrowymi
Demogorgon.
Nam, nam, nam.
ząbkami.
Dla mnie on wygląda jak mięsny jeż.
Demogorgon. Co?
Mięsny jesz, mięsny jesz, ty go zjesz, ty go zjesz.
Ty go zjesz, ty go zjesz.
Widzę książkę.
Tylko ja muszę się najpierw na górę dostać, nie?
Podaj mi kod, ja otworzę i nie wyjdę.
9.
No. Szybciej podawaj.
1.
No.
Chwila, chwila, bo on tu idzie.
No to do mnie idzie, wiem.
I idzie na górę Max. Tak, tak. Ja cię, Max, obserwuję.
Ja go słyszę, kiedy on idzie.
Ta, idzie na górę.
A wiem, wiem.
To teraz powiedz mi końcówkę klucza, to już sobie zrobię.
0, 3. O, nie mamy ostatniej. Można zrobić metodą prób i błędów.
To on z tyłu gdzieś tam jest.
35. Jest.
Idę.
Chodź.
No i tyle. Brawo.
Easy.
Easy.
Nice.
Obraził się.
No spierdziela, jak ja robię szafy, no co ty, kuwa, tu?
<laughs> O!
Aby cię, kuwa, zjadł potwór.
Szkoda, że nie mogę screeczy waszych widzieć. Było pst.
Nie było. Tu coś jest?
Nie, naprawdę.
Klucz.
Tutaj Max klucz. Oświetlaj mi, a ja albo już otworzę.
Mam klucz, mam klucz, nie otwieraj.
Ale już otworzyłem lockpickiem.
No kurwa!
Po co marnujesz?
No jak jest ciemno, to marnuję.
Jak chcesz, to użyj na te wielkie pomieszczenia, co musisz po 8 chodzić, żeby znaleźć klucz.
Głupi. No. Głupi ty.
Mądry ja.
Będzie łatwiej.
Głupi ty kurczaku, ty.
Mądry ja.
Nie jest. O, obrazy.
O, obrazy.
Znowu.
Niecodzienny pokój.
Yeah.
Znowu stylują obrazy.
Nie tu, kuźwa, co ja robię. Tu.
To byś zabrał je wszystkie.
Tu. No. I...
Chcesz wziąć obraz?
Jasne, że biorę.
Nie zaliczyło, Max.
<laughs>
Kurna.
Powinno wam teraz schować to z powrotem.
Oczywiście, że biorę.
A możesz się schować z tym obrazem do szafy?
Gdzie jest szafa? Znajdź mi szafę, to się schowam.
Zaraz cię zniknie pewnie.
Jest tu szafa. <laughs> Ta szafa.
<laughs> Wcale mnie nie widać.
Z tej szafy wystaje ci obraz.
<laughs>
Wcale Sik by cię nie złapał.
Wiedziałeś o tym?
Nie. Oj, zniknął mi.
No.
Oh god.
O.
Aby cię zjadł.
Pójdę w prawo. Mam.
Aby cię kuwa zjadł.
Ty, szybko.
No, ładnie poszło.
60.
Nie, najgorzej.
O, to jest ten.
Lockpickujesz? A, to nie można lockpickować. Tak, to trzeba znaleźć.
To nie.
O, się zaż zawróciłem.
Cześć. To też widzicie.
Czy wy coś widzicie, czy nie?
O, siema.
Bo ja widzę całość.
Bardzo ledwo. Ledwo, ledwo.
Całość tam mów.
Całość widzę. Ciemno, ale całość.
Ja idę ścianą po prostu.
To nie, tutaj nie.
Mam.
Dobra, wracam.
No dobra.
Wracam.
O!
To w prawo, w prawo.
Zauważyłem cię, gnoju.
Nie, Max, źle. Cofnij się. I w lewo. Nie tu.
W lewo?
O, no fuck off!
Gdzieś ty polas?
W lewo?
No w lewo.
No nie wiem, no myślisz, że ja coś widzę?
Max, jak wychodzisz, nie patrz się na drzwi, nie patrz się na drzwi.
No to...
Gdzie? Tu, dobra.
Nie patrz się na drzwi.
Mówię ci w lewo, a ty robisz rotate'a 270 stopni.
Nie patrz się na drzwi.
Dobrze, nie musisz 3 razy mówić.
Ham w drzwiach.
No znowu.
Uff.
Jak idealnie.
Uff. Jedzie, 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 jedzie. Uuu!
Ech, leci.
I dzień dobry, poszedł.
Pełne skupienie, kuźwa.
68.
Mrugło?
Przeszedłeś przez drzwi u mnie.
No, what the fuck? U mnie też.
Dobra, nie ma nic.
A czy to pomieszczenie nie powinno być też ciemne po tym, jak Seek przyszedł?
Nie.
Aha.
Kluczyk?
Zawsze jak Seek przechodzi, to kolejne pomieszczenie jest ciemne. Bo on wyważa przecież drzwi.
A key.
Nie wiem, jak on działa, powiem szczerze.
A key has to be found.
Tak zauważyłem.
Aki.
A key.
Tylko ja jeszcze życia nie straciłem, ja pierdziu. Szok.
Same. A, Rocky nie żyje.
No właśnie chciałem powiedzieć, a ja straciłem.
<laughs>
Ale będę się uczył na tych potworkach. Pierwszy raz.
Tak. Teraz oglądasz tutorial.
Gdzie jest ten klucz?
A mogę to wyłączyć? <laughs>
Możesz. Teraz jest tutorial, jak nie szukać klucza.
Ale ja ciebie obserwuję, Max.
Ja już byłem we wszystkich.
Mnie?
Jakbym to chciał obejrzeć, to bym Chuckena oglądał.
A jest tu.
Pff, ja tu byłem. No ale ja w szafkach szukałem, nie skupiłem się na tym, co leży na biurku, no proszę cię.
Wow, Max. <laughs> No tak, tłumacz się, tłumacz się.
A, otwieraj te drzwi, a nie. Hogwart.
Ty masz Chucken te.
O, Hogwart!
Chucken, ty masz te Lego łapki.
Turu. No wiem.
Lego łapki. Ja nie mam, ja mam palce.
A ja to widziałem i nie próbowałem wychodzić za da się? Do ogródka?
Da.
Tam da się, no, ale tam nic nie ma.
Aha, szkoda.
7-1, coraz bliżej. Czyli można tego Demogorgona minąć jednak Chucken tam, na stówce.
7-2. Coraz bliżej święta.
Można, ale trzeba od razu iść na górę.
Ja teraz wiemy. No, super.
Żeby on cię nie wyłapał.
Nauczony doświadczeniem. Już wiem.
Dawajcie, dacie radę.
Bo ty myślałeś, że on pójdzie dalej, nie?
Tak, ja myślałem, że on mnie zignoruje.
Mrugło.
Super, fajnie, że idziesz beze mnie, nie?
Leci. Trochę to zajęło, zanim
Ui.
I poszedł.
przyleciał.
Hopca.
<sighs> Który to? 7-4.
7-5 już.
3/4 już.
Noise.
A ja nawet do biblioteki nie trafiłem.
Ojoj. No, kolejne oczy.
Może.
Znaczy kolejny C.
A muszą być? Muszą być zawsze.
Ta.
O!
Tak, tak.
Wiedziałem! Kurwa, zauważyłem go.
Timothy?
Tak, zauważyłem go, zanim do mnie wyskoczył.
<laughs> A ja nie zauważyłem tego u ciebie.
Wow.
Widziałem jego nóżki, kuźwa. O.
Ciemność.
Bo ja ciebie, Max, obserwuję i nie było.
Przed nami, przed nami, przed nami.
Świecę, żeby mi się nie pojawiał frajer.
Ale mało życia straciłem.
Będzie się pojawiał.
No, ale rzadziej.
Jak świecisz, jak masz źródło światła, to rzadziej.
Nie.
No. Ponoć. O, mrugło, mrugło, mrugło.
Mrugło. O, może być to ten, bo to mrugło dość potężnie.
Oko. O, będzie go widać. O, widzę, będę go widział.
Jedzie.
Uuu.
No.
On jest przerażający.
<laughs>
O, ciemno.
No, na spektacie on ładnie wygląda.
Ciemno, dobra, jaki jest layout pokoju? Do góry się idzie.
Mhm. Lewo, prawo, prawo idę.
Brawo. Brawo.
O, mam go. Jest, jest u mnie, u mnie, u mnie, Chucken. Na lewo.
Idę, idę.
Słyszałem psyt.
Ale kto? A.
Okej, dobra. Czysto.
Oko, oko. Teraz będzie
Oko
Będzie pan oko.
ten.
Saurona.
Tak, będzie pan oko.
Je.
A, już musi być. Znaczy inaczej, ja będę operował tu prawo,
Hello, man.
Kurna, 106.
lewo.
Mhm.
To ja ciebie, Max, obserwuję.
Prawo.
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 Lewo.
Lewo.
Prosto.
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 Lewo.
Prawo.
Prawo.
<laughs>
Prosto.
Prawo.
Prawo! O, fuck!
Prawo.
O ja.
Lewo.
O!
Złapie mnie.
Dajesz, Max? Jeszcze cię nie złapię, spokojnie.
Jest dosłownie za tobą.
Jesteś koło Chuckena. Nie, nie jest za tobą. Dopiero wszedł do pomieszczenia.
O, okej, dobra, dobra. Spieprzyłem raz, ale okej.
No. Nice. Nice, nice.
On się tam zaciął.
Nie.
What the fuck?
A widziałem, widziałem.
O.
Widziałeś to, Rocky?
Tak, kawałek się zaciął, no.
O Jezu, ciemność przed nami jest jak coś przejście.
Strasznie często. Ale przed nami.
Dobra, 5 pomieszczeń, 6.
Damy radę.
To w sumie nie muszę zaświecać, bo to jest dość jasno.
Czyli co, czyli robimy jeszcze raz ten manewr?
Jak już
A, zrobimy. Kogo zeżrę, tego zeżrę.
No jak nas obydwu zeżre?
printujecie do końca już.
O, mrugło i to potężnie.
Yep, to będziemy widzieć. Ja biorę to.
O kurwa.
Będzie on, będzie on.
Sik czy...
Nie, ten drugi!
Oj, to nie! Ależ ty ledwo zdążył!
What the...
Ojej, skopałem.
O, zarąbał cię?
Nie.
Nie.
O, on jest bardzo szybki. Czy oni go przyspieszyli?
Jest szybki gnojek.
Chyba tak, on jest 3 razy szybszy. Widzę.
Uuu, ledwo zdążyłem.
Max, powiem ci, za pierwszym razem
Skończył?
Ledwo.
nie wiem, jak ty żeś to przeszedł.
Ciemność.
Ledwo.
Ciemność przed nami.
Ty dosłownie miałeś animację wchodzenia, jak on przeszedł obok ciebie.
Ledwo, Tak. O!
O Jezu, ciemność kolejna.
No, ostatnie pokoje są ciemne. Jest, dobra.
O tak.
What the fuck?
Patrz, ostatnie no.
Obst było.
Nie, nie, nie. Jest, jest, dawaj. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to.
Okej.
Nice, dobra, to co, przebiegamy obok niego?
Robimy?
Robimy manewr kupa.
Obydwoje, tak?
Tak, manewr kupa.
Sraczka.
Manewr kupa, dobra. Dobra.
Bo ty na prawo poszedłeś.
Ja pomyślałem, no.
Dobra. Oglądam was.
Do góry, do góry, do góry.
Zasłaniasz mi swoją mordą.
O, poszedł tam, poszedł tam, poszedł tam. Ło.
Mamy, mamy to, mamy to.
Mam klucz?
Dobra. To ty Nie, ja jej nie zrobię, Chucken.
Chcesz robić tą zagadkę? Ej, wiesz, że jak chyba sam pójdziesz, to ja zginę.
Chyba jest szansa, chyba to losowo.
Ja nie, no przecież nie wejdę do windy i nie zostawię cię, tak? Czekam
Max
Kurwa.
na ciebie, no.
siedzi na klatce schodowej.
Dokładnie, patrzę, czy on nie idzie tutaj.
Ale od góry jest.
Nie idzie, dopóki tego nie skończę, on nie podejdzie.
No, no dobrze, no to spoko, no to ja...
Aha, czyli ty jesteś tam bezpieczny.
Ta.
Ja też jestem u siebie
Dobra.
Po co on jest?
bezpieczny.
Bo ty idziesz robić zagadkę.
Zrobiłeś?
Ta, elevator power on. Spierdalam, spierdalam, spierdalam.
Po co on jest, skoro możesz tam to robić 15 minut?
Max, Max, Max.
No szybciej, szybciej.
Max czeka.
Czekam na ciebie. Szybko, szybko!
O, jak biegnie.
Szybko!
O, jesteśmy,
<laughs> Brawo!
O!
kurna, easy.
<laughs>
Brawo!
No.
Jest, jest, jest.
I to jest ending Doorsów, tak?
Tak, ending doorsów.
Czekaj, zaraz, zaraz, zaraz. Czy ty chcesz mi powiedzieć, Chucken, że mogłem robić w nieskończoność tamtą zagadkę? Czy był ograniczony i...
Właśnie nie wiem, jak to działa stanowczo.
Mówisz, że jak robisz, to cię nie atakuje.
No!
No, ale robiłem dość długo i nie wyważył tych drzwi, więc nie wiem dokładnie, czy jest czas, czy nie.
To po co on w ogóle jest? I Max też chwilę robił. Znaczy te drzwi były otwarte do tego pokoju, więc nie miał co wyważać.
What the shit. Ale to jeszcze nie koniec!
Au!
<laughs>
Uhuhu!
Jest.
Mięsny jeż, mięsny jeż.
Ty go zjesz, ty go zjesz.
I wcale żeśmy nie przeżyli tego.
Pff.
Au.
Biedny kurczak.
<laughs>
A wolałem wcześniej umrzeć, nie umarłem z wami. Ho, ho.
Jest, dostałem achievement za to!
Nie.
Jest, kuźwa.
Za ukończenie.
Doors.
Jest, Escape the Hotel.
No to co? No to teraz wszyscy czekamy na update Doorsów, nie?
Ja jeszcze se przejdę.
Nie no, jeszcze... Rocky musi przejść jeszcze. <laughs>
A, no Rocky tak.